ósmego grudnia to trzydziesta czwarta rocznica najważniejszego wydarzenia w historii naszego kawałka świata, czyli data rozpadu Związku Sowieckiego. Może zacznijmy od historii krótkiej Związku Sowieckiego. W roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym na Rosję napadła banda bolszewików za pieniądze niemieckie, przekupując rosyjskich żołnierzy, przekupując rosyjskie gazety. I proszę sobie wyobrazić, że w ten prosty sposób przejęli władzę. Nie było żadnej rewolucji na ulicach, po prostu przekupiono wojsko. I bolszewicy objęli władzę. Bolszewicy to byli Żydzi. Nie sami Żydzi, ale prawie sami Żydzi. O, Polacy, na przykład Dzierżyński, Łotysze, różni tacy. Rosjan tam prawie w ogóle nie było. Ci ludzie mordowali Rosjan, tępili Rosjan, mścili się za carat, bo Rosjanie to był carat. I na dziewięćdziesiąt lat Rosja została kolonią Sowietów. I potem przyszedł Stalin, który już nie był bolszewikiem tak naprawdę. I Rosjanie pomalutku, pomalutku zaczynali oddychać, ale ciągle Rosja nie była państwem niepodległym, była ciągle kolonią Związku Sowieckiego. No najlepszy dowód, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku już nie było Stalina, który był Gruzinem, tylko Chruszczow, który był Ukraińcem i proszę, Związek Sowiecki zabrał Rosji Krym i podarował Ukrainie. Czy niepodległa Rosja by podarowała Ukrainie Krym? No oczywiście nie. Rosja była tylko kolonią Związku Sowieckiego. Wszystko na świecie ma swój koniec i również tyczy to Związku Sowieckiego. Ustroje padają nie dlatego, że są okrutne, złe i niesprawiedliwe, tylko dlatego, że bankrutują. I Związek Sowiecki zmierzał ku nieuchronnemu końcowi, bo każdy ustrój socjalistyczny musi zbankrutować. W sierpniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku już było jasne, że to wszystko się rozpada. I wtedy na arenę wystąpili obrońcy Związku Sowieckiego, słynny pucz Gennadiego Janajewa, który aresztował prezydenta Związku Sowieckiego, Michała Gorbaczowa. Gorbaczowa. Na dwa tygodnie przejęli władzę puczyści i starali się przywrócić Związek Sowiecki.
Ale prezydent Rosji, Federacji Rosyjskiej, wybrany pół roku wcześniej Borys Jelcyn, no, przekonał wojskowych, że nie należy tego popierać, popierać i pucz się skończył na niczym. Ostatni przywódca puczu, pan Borys Pugo, też nie Rosjanin, tylko Łotysz, zastrzelił żonę, popełnił samobójstwo. I tak samo jak śmierć Ewy Braun i Adolfa Hitlera oznaczała moralny koniec trzeciej Rzeszy, tak samo śmierć Borysa Pugo i jego żony oznaczała koniec Związku Sowieckiego. No jeszcze dalej trwał. Trzecia Rzesza jeszcze trwała dalej przecież. Tak samo Związek Sowiecki formalnie trwał nadal. Aż do ósmego grudnia. ósmego grudnia w Puszczy Białowieskiej zebrało się trzech panów. Świętej pamięci Borys Jelcyn, Stanisław Szuszkiewicz, prezydent Białorusi i Leonid Krawczuk, prezydent Ukrainy. I ci trzej panowie rozwiązali Związek Sowiecki. Na kartce papieru wyrwanej z zeszytu. Nie mieli nawet maszyny do pisania. Tak powstają wielkie dzieła, nie na pięknych, zdobionych, zdobionych laurkach, tylko na zwykłej kartce papieru. Podpisali porozumienie, że rozwiązują Związek Sowiecki. No i teraz trzeba było zadzwonić do prezydenta Gorbaczowa, żeby go poinformować, że już nie jest prezydentem niczego. Kto miał zadzwonić? Zadzwonił Jelcyn i mówi: słuchaj, postanowiliśmy rozwiązać Związek Sowiecki. Reakcja Gorbaczowa była niesamowita. Amerykanie nigdy wam na to nie pozwolą. Na co Jelcyn? Myśmy już z Amerykanami rozmawiali. Odpowiedź: a job waszu mać. I trzas słuchawką. I tak ósmego grudnia skończył się Związek Sowiecki. Pan Gorbaczow przez jakiś czas starał się jeszcze udawać, że Związek Sowiecki istnieje, ale powtarzam, wszystkie republiki z tego Związku Sowieckiego wyszły, zresztą Estonia jeszcze w sierpniu wyszła, prawda? No ale jak wyszła Rosja, Ukraina i Białoruś, te najważniejsze kraje odzyskały niepodległość, no to cały ten Związek Sowiecki się po prostu rozlazł. Ale to nie był koniec nieszczęścia. Ten potwór, jakim był Związek Sowiecki, przestał istnieć. Znaczy, był bardzo słaby. Ale Rosję czekało coś znacznie gorszego.
Jak ujawnił słynny sowiecki dysydent Włodzimierz Bukowski, któremu udało się na jakiś czas dostać do tajnych archiwów w momencie zamieszania, które tam panowało na Kremlu, był plan uzgodniony przez lewicę europejską i Gorbaczowa. Bo Gorbaczow wcale nie chciał, żeby puczyści przegrali. Gorbaczow chciał zachowania Związku Sowieckiego. Po co? Bo było porozumienie z Unią Europejską, że ma powstać jedna wielka Unia Europejska od Cabo da Roca po Władywostok. Rozumiecie, co, co nas czekało? Nie można by już pisnąć. Wszędzie te L G B T Q Z, gówno, prawda, to wszędzie, wszędzie te globalne ocieplenie, gendery, prawda, pięćdziesiąt siedem płci, no coś potwornego. Ten, ta nowa Unia Europejska miała, miała objąć cały ten obszar Europy białego człowieka. Cały. I Jelcyn się temu sprzeciwił. Dzięki tym trzem panom, Borysowi Jelcynowi, Stanisławowi Szuszkiewiczowi i Leonidowi Krawczukowi, nie żyjemy w jednej gigantycznej Unii Europejskiej sięgającej po Władywostok. Musimy im być wdzięczni. Ale to jeszcze nie był koniec, bo za półtorej roku, w dziewięćdziesiątym trzecim roku, jeszcze okazało się, że w Rosji jest resztówka Związku Sowieckiego, czyli Rada Najwyższa wybrana jeszcze z czasów sowieckich. I ta rada się sprzeciwiła Jelcynowi. Doszło do kolejnego puczu. Doszło do kolejnego puczu, ale tym razem Jelcyn kazał strzelać czołgów do, z czołgów do Białego Domu. Rozstrzelano, ze dwieście osób zginęło i Związek Sowiecki już ostatecznie odszedł w niepamięć również faktycznie. I teraz, proszę Państwa, wtedy Jego Ekscelencja Włodzimierz Putin, który był człowiekiem Jelcyna, chwalił to wszystko, że jest niepodległa Rosja, że wreszcie on jako prezydent Rosji, wybrany tam za parę lat, już nie musi dopłacać do jakichś tam Kirgistanów, Tadżykistanów, nie musi tym wszystkim przejmować, Rosja jest niepodległa i można działać. A dziś słyszę, że zmienił zdanie i zaczyna twierdzić, że było to nieszczęście, że się rozpadł Związek Sowiecki. No nie. Tu nie ma zgody. To nie jest nieszczęście. Rozpad Związku Sowieckiego był wielką radością dla wszystkich narodów więzionych, więzionych przez Związek Sowiecki. Tak więc jeszcze raz podziękujmy Borysowi Jelcynowi, Leonidowi Krawczukowi, Stanisławowi Szuszkiewiczowi, którzy ósmego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego rozwiązali Związek Sowiecki.